Szybciej, Karol!
Nie mogę znaleźć butów.
Są tutaj, Karolku!
Brawo, Damianku. Gdzie były?
Znalazłem je w pralce.
Karol.
Co? Były brudne.
Zostało nam parę minut. Już 15 po, ale powinniśmy zdążyć.
A jak się spóźnimy i zaczną wyświetlać bez nas?
To by dopiero była tragedia.
Jeśli usłyszę jeszcze jedno słowo.
Robal.
Ale tato!
Nie teraz, Damian.
Ale czy właśnie nie minęliśmy kina?
O! Umówiliśmy się tu. Gdzie oni są?
O, widzę ich tam!
O matko, wzięli dziecko.
O nie, wymiotująca Wera.
Jedźcie na górę i bez numerów.
Moje dziecko! Gdzie jest moje dziecko?
O, patrzcie! Wielka przygoda szczęśliwych hipopotamów!
Są takie słodkie! Widziałeś szczęśliwe hipcie na wakacjach?
O tak! Niech śmieją się, kręcą się nasze trzy hipcie!
Wygląda strasznie.
Tak, naprawdę strasznie.
A czy widziałeś obrzydliwe chomiki zombie?
O tak, były super.
Tamten był naprawdę straszny, ale ten wygląda na mega straszny.
Uwielbiam mega straszne filmy.
Właśnie! Im straszniejsze, tym lepsze. <laughs>
Pośpiesz się, Poldziu Mordziu, musimy kupić bilety.
Tak, pomyślałem sobie, Paulisiu Pysiuły.
Co, Poldziu Mordziu?
A, nic takiego.
Mój głuptasiek.
Zaczyna się już za 5 minut.
Nie martw się, Damianku. Mamy mnóstwo czasu, mały fanie szczęśliwych hipopotamów.
Kto następny?
Proszę, 4.
A Paulisiu Pysiu, myślałem, że...
Tak, Poldziu Mordziu?
Że może wy pójdziecie na szczęśliwe hipcie, skoro tak strasznie je lubicie. A ja z Karolkiem pójdziemy na coś innego.
Przecież uzgodniliśmy, Poldziu Mordziu, że wszyscy obejrzymy szczęśliwe hipcie.
Tak wiem, Paulisiu Pysiu, ale...
Przecież wiesz, że Paulisia Pysia lubi szczęśliwe hipcie.
Tak jak ja.
No ale...
A maleńka Wera chce obejrzeć szczęśliwe hipcie razem ze swoim tatusiem. Prawda, moja kiciu miciu?
Ach, szczęśliwe hipcie.
Hurra! Ach, nie mogę się doczekać.
Jedno dyskretne pytanie. Chłopcy, czy byliście w toalecie?
Tak, ja byłem przed wyjściem z domu.
A ty, Karolku?
Ja nie muszę.
Nie opowiadaj bajek. A jak zechce ci się w połowie filmu, idź już.
Karolek?
Cześć, chłopcy!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Naprawdę, przepani!
Co was tak śmieszy?
Sami nie wiemy.
Nie zachowujcie się jak dzieci. Idźcie psocić na dworze.
Zrobimy dużo odbitek i sprzedamy całej szkole.
Jedną podrzucimy Kat Toporskiej.
A drugą Sidowi do szafki.
Nie, mam lepszy pomysł. Nie pokażemy nikomu więcej.
Co?
Tylko pomyśl, dopóki mam to zdjęcie, dla Kat Toporskiej jestem nietykalny.
A to znaczy?
To, że koniec z odrabianiem lekcji, koniec z dyktandami. To jest mój bilet do wolności.
A co ze mną?
No dobra, twój też.
Sprawdzę prace domowe. Oddajcie wypracowania, bo będzie źle. Szybciej, szybciej. Nie mam całego dnia. Karolku, praca domowa. Gdzie ona jest?
Nieodrobiona?
Nie odrobiłeś?
Nie.
Co masz na swoje usprawiedliwienie?
Byłem zajęty. W telewizji leciał Max.
Pięknie. W takim razie nie wyjdziesz na przerwę. Nigdy!
O, jedną chwileczkę. Co też mam w kieszeni?
Może powinienem powiesić na tablicy ogłoszeń?
Koszmarny chłopcze! Po namyśle postanowiłam darować ci tę niesubordynację wyjątkowo. Olo, gdzie twoje wypracowanie?
Nie napisałem, proszę pani.
Co?
No bo też byłem na lekcji tańca razem z Karolkiem.
Tak, mamy ją!
10 minut 15 sekund. Słabo. Karol, Olo, co wy tu u licha robicie?
Nic, prze pana.
Tak, kompletnie nic.
6 okrążeń boiska! I to zaraz! Obaj! O, a skąd to macie?
A stąd czy stamtąd?
Tak, może inni też chcieliby zobaczyć. Co, Karol?
Tak, czy mamy ich zawołać?
Koszmarne dzieciary.
Coś nie mam dziś ochoty na bieganie.
Ja tak samo. O, w ogóle to nie lubię biegać.
O, chociaż 2 okrążenia, proszę.
Czy oni się tu nie całują?
To obrzydliwe.
No dobra, dobra. Wygraliście.
To jakby nie każe im pan wziąć i ganiać?
Nie.
To niesprawiedliwe. Niby czemu ma im to ujść na sucho?
5 okrążeń boiska. No!
Karolku, zapytam tylko raz, gdzie to jest?
To pani Kattoporska.
Ty dobrze wiesz, o czym mówię. Gdzie to jest?
Ale co gdzie jest, proszę pani?
Och, z przeproszeniem, nie udawaj głupca. Zdjęcie, Karolku.
A, dałem je Olowi.
Łżesz, to nieprawda.
Słowo honoru.
To się okaże. Pokaż, co masz w kieszeniach.
No dobrze.
Oddaj zdjęcie albo...
Albo co, pani Kattoporska?
Albo gorzko pożałujesz.
A co w zamian?
Czuję, że tracę cierpliwość.
Do końca roku nic do domu?
Ostrzegam cię, Karolku.
A z semestru?
Karolku! Piotrusiu, co ty tu robisz?
Idę do toalety, proszę pani.
Wyjdź ze szkoły już!
Dobrze. Która jest Karolka? O, no jasne.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
A ja znam sekret, którego ty nie znasz.
Tak, że jesteś pieluchem śmierdziuchem.
Mama upiekła nowe ciasteczka.
<gasps> Zejdź mi z drogi, robalu!
A on dalej o niczym nie wie.
Delicje! O. Lepiej zostawię jedno robalowi, bo jeszcze naskarży na mnie. O,
Karolku, czemu zjadłeś prawie wszystko?
bo ja tak.
Bardzo się cieszę, Karolku. Upiekę więcej.
Co?
Cześć, Karolku. Masz ciasteczka?
Tak, i wszystkie są moje.
Nawet jeśli pozwolę ci pograć moim zaptronikiem?
No dobra, ale tylko jedno.
Stoi. Jeszcze jedno?
Zgoda. Zjadłeś wszystkie.
Ale były pyszne. Weźmiesz jutro więcej?
Jasna sprawa.
Cześć, Karolku. Poczęstujesz mnie ciastkiem?
Ty też?
Tak, Olo mi powiedział.
A co w zamian?
Słodycze, których tata nie pozwala mi jeść.
O, super!
Cześć, Karolku!
Cześć, Karolku.
Cześć, Karolku!
Cześć, Karolku.
A, no dobra, co macie?
A ja nie wiem.
O, cześć, Wandziu.
Daj mi jedno ciasteczko, Karolku.
Pomyślmy. Czy powinienem ci dać jedno moje ciastko? Jedno z moich po prostu bezcennych ciastek, za które inni gotowi są zapłacić mi fortunę? Nie, nie, to nie ma sensu.
Zapłacę.
O, skoro tak...
Co chcesz?
Twojego karmazynowego kordelasa do końca semestru.
Zgoda.
Razem z pirackim kapeluszem.
Stoi.
I herbatniki w czekoladzie z pudła waszego tajnego klubu. Pudło też.
Zgoda. A teraz daj.
Ciekawe, co też się tam dzieje.
Ktoś mi mówił, że Karolek sprzedaje ciastka.
Karolek? Sprzedaje ciastka? O, to się jeszcze okaże.
Powiedziałam, daj!
Karolku, jak możesz? Mama upiekła te ciastka dla ciebie. Włożyła w nie serce, a ty je tak zwyczajnie rozdajesz?
On na pewno ich nie rozdaje. Musiałam mu zapłacić i to sporo.
Spadaj stąd, robalu.
Nie, nie spadnę.
Rób co każe, robaczywy robalu.
Tak, zrób, co on ci każe.
Chodź, Damianku, lepiej zrób, co ci każą.
Daj mi je wreszcie.
Jeszcze tego pożałujesz, Karolku.
O, już jesteś, Damianku. Właśnie piekę nowe ciastka dla Karolka. Prosił, żebym w tym tygodniu piekła mu je codziennie. Choć nadal nie rozumiem, jak udaje mu się je zjeść. Ale to samo zdrowie.
Mamo?
O co chodzi, kochanie?
Myślisz, że mogłabyś dać mi przepis na te ciastka?
Widzisz, w zasadzie nie ma przeszkód, ale to przepis babci Gertrudy i obiecałam jej, że nigdy nikomu pod żadnym pozorem go nie zdradzę.
Bo panna Miodzik pytała, czy może go dostać.
<laughs> Skoro chodzi o tę uroczą pannę Miodzik, to tak, bo ona zdoła dochować tajemnicy.
O, dziękuję, mamo. O, już dobrze. Cały czas krzyżowałem palce. Tak naprawdę to nie skłamałem. Jestem pewien, że panna Miodzik bardzo chciałaby mieć ten przepis, gdyby o nim wiedziała. O. Jak krzyżujesz palce, to się nie liczy. Na pewno gdzieś to czytałem.
Dziwne.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Ojej, złamałem żuchwę!
<laughs> Na szali leży honor szkoły, więc bez bólu nie ma rezultatów. Do zobaczenia na linii startu za 5 minut.
Wszystko przez te twoje wspaniałe pomysły. Ja nie przebiegnę kilometra, a co dopiero 5.
Nie martw się, Olo. Chyba wiem, jak to zrobić.
E?
Pobiegniemy na skróty. Tę trasę wytyczono tuż koło mojego domu.
Racja!
Stąd do parku możemy dostać się na rowerach.
Racja!
Autobus miejski odjeżdża z parku i jedzie prosto do szkoły. <laughs>
Cudownie! Ale nie mamy pieniędzy na bilety.
Kolejny powód, by wstąpić do mojego domu.
Tak!
Tak!
No, zobaczymy, kto dziś wygra.
Na pewno my.
Ad solum Esperanto! <laughs> I niech wygra najlepsza szkolna drużyna. O! No gońcie za nimi! A. Będzie cud, jak dobiegną w przyszłym tygodniu.
E?
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. <laughs> Chodźmy.
Zaczekaj na mnie.
Szybciej, Olo!
Na drugi raz ja wezmę większy rower.
O, zostawiamy rowery. Olo! O nie! To chłopaki z blokowiska! Olo, przestań się wygłupiać, doganiają nas!
<laughs> Niesamowite! Niesamowite! No nie! Nie mogę uwierzyć! Brawo, chłopcy! Tylko tak dalej!
O, dziękuję, ale mi się chciało pić!
Ach, no nie. Nie spodziewałem się tego po nich.
O, jeśli chcemy myśleć o zwycięstwie, musimy szybko dostać się na przystanek autobusowy.
Na piechotę nigdy nam się to nie uda.
Zaczekaj tu.
No nie, zjeżdżaj!
Olo, gotowy?
Gotowy na co?
Ten pies prawie obsikał mi nogę.
<laughs> Nie wiedziałeś, Olo, że to przynosi szczęście?
Nie za dużo tego szczęścia naraz?
Tak! <laughs> Dobry pies, grzeczny.
<laughs> Szczęściarz, szczęściarz! Patrz, Karolku.
Uff, w samą porę. Stop! Stop! O, dwa pod szkołę, proszę.
Dlaczego, Karolku, nie wziąłeś więcej pieniędzy?
To nie moja wina. Miej pretensje do moich rodziców, którzy skąpią mi kieszonkowego.
No i co teraz zrobimy?
Eureka! To jest to!